Siemanko, z tej strony Mikołaj, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Roblox, bo mi założyli konto w szkole. Dobra, lecimy. Sobie zagramy w Piggy. W Piggy. Czekajcie. Dobra, play. I no to lecimy. No to polecimy. I co ja mam kliknąć teraz? Co jest? Dobra, back. Co ja tu mam zrobić? <clears throat> Albo dobra, poczekajmy sobie kilka sekund. 3, 2, 1. Znowu coś. No co mam tu zrobić? Czekajcie. O, teraz. Ej, nie. Ja w sumie nie chcę, żeby oni tutaj tak rozmawiali. Sobie poczekam, poczekam. Zobaczmy. Co by tu... Gdzie by tutaj przejść, widzowie? O, tu można. Nie, dobra, jednak nie, dobra. To się by przydało. Tam chodźmy. Dobra. Dobra. Nie, zabiją mnie. Koniec gry.
Dobra. No, przepraszam, że taką postać robię, ale chcę pozwiedzać. Ale to cwaniaki. Nie można skoczyć, tak? To nieźle. A tu? A, bankomat, trzeba by zapłacić kartą, żeby tam przejść w ogóle. Ty! Oj, fajowe więzienie. Szkoda, że tu nie ma drzwi. Drzwi by się bardzo chętnie przydały, więc lecimy z tym. To jest łazieneczka. Nie. Ale troszeczkę tutaj, no, śmierdzi. Jak to się suwa? Nie, dobra. No, tu przez to nie da się przeskoczyć. Dobra, idziemy na górę. Idziemy na górę, proszę pana. Nie, nie, nie. To jest ten potwór, przed którym trzeba byle jak najszybciej uciec. I co, to jest to samo miejsce, gdzie byłem? A? Dobra. I to jest to samo, dobra. Ej, bo ja w kółko sobie przeszedłem. Czekajcie, to zobaczymy, czy tam co jest. <clears throat> Zobaczymy, czy mam rację. Tak! Byłem tu. Rozumiem. Tu też byłem. Tu nie byłem. O! Dobra. Nie, tu też byłem. Ja chyba wszędzie byłem. Co? To może nie będziemy grać w tą planszę. Tak, leave, leave. O, to! To jest moje ulubione! Więc przejdziemy to. Przejdziemy to.
Dobra. Dajcie mi w to zagrać, okej? Czekajcie, tam są strzałki. One nam pokazują, gdzie mamy iść. Tu? Tu, dobra. No i co tutaj? No nie muszę się w ogóle. A nie, dobra. Zrobić, że trafimy. Dawaj, dawaj. I pyk. Dobra, trafiłem 644 pucharków. Szybciej klepnie. Unlock. Zobaczymy, co tam będzie. Buy Robux. Co mogę? Czy nie za bardzo? Ej, dobra. Ile pucharków zdobywam teraz? Cyk, bu, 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 bu. No ciągle w to samo, ale przynajmniej tam mam więcej. Ja tu już mam tyle? No to ja będę zarabiać jeszcze więcej. Będę. Co? Co ty? Co? Jak to? Ej, dobra, zobaczymy. Policzymy to sekundy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Błagam, chcę tam przyjść, jak tam przejść. Yes! I co, ile puchów? No ciągle to samo miejsce. Dobra, czekaj. Spin. Zobaczymy, co nam trafi. Co trafimy? Dobra, dawaj. Co? Ła! Ile? Tysiąc... Ja... 53 149 pucharków, tak? Ja wezmę te wszystkie tu rakiety. One tutaj się rozprzestrzeniają, więc będzie dobrze. A tak, za kasę, za kasę, za kasę, dobra.
Uuu, dobra! Teraz dobrze trafiłem. Teraz jeszcze lepiej trochę. Czekaj, gdzie to było? Dawaj, dawaj, dawaj. No coraz lepiej. Jak tak dalej pójdzie, to będę miał full pucharków. Gdzie to koło fortuny było? O, tu dobra. Spin za ile? I dobra. Za 90. A to co? Co? Na którymś tym miejscu? <clears throat> Kurde. Autocollect. Czekajcie. A, dobra. Wtedy mocno. Idziemy, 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 idziemy. Dobra, i coraz szybciej biegnę. Dobra, cyk, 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 cyk. I tutaj jeszcze bardziej szybko. I bu. I 918. No tak nieźle do poznania. Mam 8 nowych wiadomości. Kurde. 5 napiszę. Nie, dobra. Dobra, XD też można pisać. A LOL? LOL też, dobra. Spoko, tylko jak to stąd? O, dobra. XD LOL, to są moje wiadomości. A to co? Jakaś kula? A to? Otworzymy to sobie. To za antychwileczkę. No wszystko tu jest za kasę, no. A rodzice mi nie pozwalają kupić kasy. Nie, ja chcę przejść jakąś rundkę, a nie jakąś. Koniec.
O, dobra. A ja robię salto. Spadamy. Pff. Nie no, żartowałem. Ej, czemu ja tam ciągle lecę? Nie chcę tam. Nie chcę tam. O wiem, trochę się pokręcę, to jeszcze mi to bardziej poprawi. Co? Ej, co tam jest? Co tam jest? Nie, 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 co to? Co to? Ko. Bo ja nie wiem, co to jest. Będę się z kimś bić, czy co? I to jest numer 1. A.
Wygrywam? Dobrze. Ej, kręcimy się naokoło. 3, 2, 1. Pff. Jakim cudem oni są szybci ode mnie? Kurde. Byle jak najszybciej. W trybie przyspieszonym minutę. Ja na razie. Dziękuję. Dobra, biegniemy, biegniemy. Zobaczymy, co nam się uda. Ja nie wiem, co to są za strzały. Zobaczymy, co my tu trafimy. Co tam jest? Ja tam biegnę, ja tam biegnę. O, super, już jestem. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Uff.
Nothing. Uciekniemy tam, gdzie nas wróble przybędzą. Biegnę od tyłu, od tyłu se biegnę. Od tyłu se biegnę. I co, to już nie biegam? O, ała, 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 ała. Teraz już rozumiem.
Koniec. Ale szybko pędzę. Pędzę. No byle jak najszybciej. Tylko nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. Dobra, spadam. To jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję pod moim filmem. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i czekajcie, claim tam jest. Czy mam odebrać coś, tak? No, dodaje się, super. I dobra, to jeżeli chcecie łapkę w górę, to jeżeli chcecie kolejny filmik z Robloxa, to musi być 5 łapek w górę, subskrypcja i komentarz na temat filmu. Pozdro.